Witam serdecznie, moi drodzy. Przychodzę dzisiaj do Was z rozkładem na bieżącą chwilę. Tak jak zawsze robię takie rozkłady raz na jakiś czas, czyli nie określam, nie narzucam kartą czasu, tylko po prostu proszę o rozkład oczywiście związany z energiami bieżącymi. Więc to, co wyjdzie, jest to bardzo uniwersalne, z niektórymi będzie rezonowało, z niektórymi nie. Natomiast zdecydowanie to jest rozkład ogólny i to, co energie chcą pokazać, to pokażą. Tutaj nie mamy żadnego tematu wiodącego tego ogólnego, tylko są to jak gdyby energie, które na ten moment ukazały mi się w kartach i które tworzą jakąś historię. Moi drodzy, pierwsza informacja jest taka, że widzę tutaj osobę, która tak naprawdę albo już nie wierzy w miłość, albo nie wierzy, że jakaś relacja w ogóle dojdzie do skutku i będzie miała szczęśliwy happy end, albo jest to też osoba, która po prostu już ma dosyć samotności, ta samotność ją uwiera, ta samotność jest dla niej obciążeniem, ona już w tej samotności się po prostu nie odnajduje i jest to dla niej bardzo, ale to bardzo obciążające i psychicznie, i tak typowo życiowo. Więc tak czy inaczej wspólny mianownik w tych wszystkich scenariuszach jest taki, że ktoś jest samotny bez tego mężczyzny u boku, chociażby w sposób formalny bądź bardziej taki związany, tak? Czyli tak jak mówię, albo ktoś samotny, kto czeka na miłość, ale miłości nie ma, albo ktoś, kto nie wierzy, że jakaś relacja w ogóle czy się odnowi, czy w ogóle coś tam będzie, czy ona się zacznie w ogóle, albo ktoś, kto ma już konkretną osobę, ale jakoś nie dogadaliście się ostatnio i być może jesteście w separacji na odległość, albo tak naprawdę już podziękowaliście sobie nawzajem, no ale tęsknota i samotność zostaje, tak? Pomimo tego zerwania, pomimo tego oddalenia się od siebie. Więc tutaj widzę takie początkowe energie. Dalej patrzymy. Dziesiątka ognia, paź ziemi, piątka powietrza. Zdecydowanie jest tutaj osoba, która chciałaby już coś tworzyć, chciałaby mieć tą stabilność koło siebie, czy z tym mężczyzną, czy po prostu ogólnie z jakimkolwiek potencjalnym kandydatem, bo mogą być tutaj osoby po prostu samotne, które nikogo konkretnego nie będą w tym momencie miały na myśli. No i co? I tak jak mówię, piątka powietrza mówi o tym, że jest już też takie trochę zgorzknienie z tej samotności, albo tak naprawdę już takie totalne zrezygnowanie, że dobrze, no trudno, los mi nic nie przynosi, no to widocznie muszę być sama i nie do końca jest tutaj zgoda na to, bo ktoś jak gdyby bardzo by chciał tworzyć, bardzo by chciał być w tej relacji, która byłaby dla niego spełnieniem, satysfakcją i szczęściem, no ale niestety wydarza się tak, jak wydarza.
Dotychczas, do tej pory. Dlatego, że później jak przejdziemy do rozkładu poniższego, as wody, król wody, królowa wody, nagle okazuje się, że ni stąd, ni zowąd pojawia się miłość w życiu tej osoby. Czy mężczyzny, czy kobiety, bo tutaj oczywiście wymiennie podchodzimy do płci, dlatego że oglądają mnie i panowie, i panie i jestem tego świadoma. Moi drodzy, nagle pojawia się jakaś wielka miłość, jakieś duże zakochanie i powiedziałabym, że przy tym scenariuszu to zakochanie przychodzi nagle. To jest jak gdyby jakby góra nam dała coś, jak gdyby okazja z nieba, tak? Już to tak nazwijmy. Nagle na drodze tej kobiety staje mężczyzna, na drodze tego mężczyzny staje kobieta. I jest przede wszystkim bardzo silne przyciąganie emocjonalne i jest tutaj chęć tworzenia czegoś razem. Dla niektórych z Was to już było w Waszym życiu, a dla niektórych jest to dopiero przed Wami. Natomiast, moi drodzy, jeżeli nie jesteście sami i tak naprawdę macie kogoś na myśli, to tutaj jest odrodzenie tej relacji, najprościej rzecz ujmując. Być może coś nie szło tak, jakbyście chcieli, a nagle idzie do odrodzenia tej relacji, dlatego że jedna i druga strona pałają do siebie emocjami i uczuciem. Dziewiątka ziemi, ósemka ziemi, królowa ziemi. Od razu jest tu informacja, że przy tej relacji łatwo nie będzie, ponieważ jest tutaj dużo pracy nad tym, żeby ta relacja w ogóle doszła do poziomu równowagi i tak naprawdę sama dała z siebie równowagę i stabilizację finansową, co ja mówię, życiową oczywiście. Więc tutaj od razu mówię, że żeby uzyskać szczęście z tą osobą i stworzyć coś, co będzie dla Ciebie spełnieniem i satysfakcją, tutaj niestety, ale będzie potrzeba dużego wysiłku, dużej pracy nad tą relacją, zarówno z jednej, jak i drugiej strony. Bo wiecie, do tanga trzeba dwojga. Jeżeli jedna strona nie będzie działała, no to nie będzie tego zazębienia i tak naprawdę nic tutaj nie będzie szło w kierunku tego spełnienia wspólnego. Paź ognia, dwójka ziemi, piątka ognia. Niekiedy w tych relacjach albo ktoś ma duży dylemat, bądź będzie miał duży dylemat, czy w ogóle chce w to wejść, dlatego że może ma złamane serce po wcześniejszych relacjach, może się obawia, może nie chce być zraniony, może nie chce być oszukany, może czuje się niepewnie, albo z każdych innych względów nie wie, czy chce wejść, czy nie, czy się zaangażować, czy nie. A w drugim scenariuszu będzie to, że po prostu ktoś ma dylemat, bo są też osoby trzecie. Osoby trzecie, które tak naprawdę są w tym całym trójkącie, tej układance, No bo zobaczcie, tutaj pod spodem już mamy tego cesarza, czyli ktoś z Was ma formalnie męża, ma formalnie żonę. Jeżeli tak nie jest, to któreś z Was chciałoby już stabilizacji, a drugie cały czas się zastanawia i cały czas może to przesuwać w czasie, w tym rycerzu powietrza. Dwójka wody mówi o tym, że bez wątpienia jesteście swoimi bratnimi duszami i powiem szczerze, że dlatego Was ciągnie do siebie tak bardzo, bo to są bratnie dusze. Bratnie dusze to są osoby, które znają się już od dawien dawna, czyli przez kilka wcieleń idą razem przez życia różne i tak naprawdę w momencie, kiedy wchodzą do swojego życia po raz kolejny, w kolejnym wcieleniu, od razu się rozpoznają i od razu czują jak gdyby całą falę połączenia, które nie tylko tyczy się tego wcielenia, ale również tyczy się wcieleń poprzednich, bo to idzie po energii, moi drodzy. To wraz z energią przychodzi z taką duszą i wiecie, na poziomie energii nie jest się w stanie wymazać to wszystko, bo na poziomie podświadomym doskonale wiecie, kim wy jesteście i skąd się znacie. Tylko po prostu ta pamięć zostaje Wam na konkretne wcielenie zabrana, żebyście bardzo obiektywnie na nowo podeszli do tej osoby, a nie z pewnymi już założeniami, bo ją znacie i od kilku wcieleń jesteście blisko siebie. Wtedy ta pamięć na poziomie świadomym zostaje zabierana, natomiast na poziomie podświadomym nigdy. Więc moi drodzy, te dusze się rozpoznają od razu. Tylko wy nie macie zachowanej tej pamięci, żebyście, no bo nie możecie mieć, bo wtedy bylibyście bardzo, ale to bardzo subiektywni, taka jest prawda. Co tutaj dalej widać? Rycerz ziemi, trójka wody i siła. No duży potencjał w tej relacji. I tutaj chęć tworzenia i też emocjonalność mi się pokazuje, czyli jesteście już na poziomie energii bardzo blisko ze sobą, na poziomie energii, na poziomie emocjonalnym, chciałam powiedzieć, emocjonalność na poziomie energetycznym jest blisko i jest tak naprawdę na wysokim poziomie, bo to też są te emocje, które przeszły wraz z Wami z poprzednich żyć, tak jak tutaj przed chwilą powiedziałam. I teraz, moi drodzy, albo to Wam dopiero się wydarzy, taka relacja, którą tu opisuję, albo Wy już doskonale wiecie, o kim ja mówię i możecie być na różnych poziomach i etapach przechodzenia przez te relacje. Niektórzy będą przed pierwszą separacją, jeszcze inni będą już coś tworzyć razem, jeszcze inni na przykład wymiksowują się teraz z jakichś trzecich związków. Tutaj duże szanse, że ktoś z Was naprawdę ma żonę bądź męża, albo osoby, do których ma pewne zobowiązania, bo ten cesarz nam się tutaj pokazał. Natomiast tak jak powiedziałam, jeżeli nie macie żadnych małżeństw, to tutaj ktoś bardzo chce tej stabilizacji, a druga osoba waha się i przedłuża cały czas możliwość tej stabilizacji w czasie.
Ósemka ognia, piątka wody, trójka ziemi. Tutaj albo dojdzie do takiej sytuacji, że w pojedynczych przypadkach ktoś po prostu zakończy relację, gdzie ma zobowiązania i pójdzie tworzyć z Wami, albo to Wy jesteście, bo to Wy możecie być po drugiej stronie energetycznej, albo tak naprawdę po jakiejś ciężkiej wspólnej przeprawie, gdzie możecie teraz nie rozmawiać, nagle dochodzi do odtworzenia tej relacji, bądź po prostu ktoś tutaj przełamuje lody, wyjmuje rękę na zgodę i dochodzi do ponownego kontaktu, który był po być może długim czasie milczenia albo po bardzo ostrych kłótniach i takich niesnaskach, które już mogłyby świadczyć, że po prostu nigdy, ale to nigdy nie będziecie ze sobą rozmawiać. No i ostatnia tutaj linijka, szóstka wody, koło fortuny, gwiazda. Przede wszystkim jest to w dwóch kartach pokazana relacja przeznaczeniowa. Koło fortuny i gwiazda, czyli i szóstka wody, czyli jeszcze relacja z poprzednich wcieleń, dusze, które już się znały i często Wy możecie mieć ze sobą relację karmiczną. Nie wszyscy, bo tutaj nie wszyscy będą mieli ze sobą karmę. Niekiedy dusze się spotykają po to, żeby coś ze sobą przepracować albo się wesprzeć w danym momencie życia, ale nie są obarczone karmą. Też się tak zdarza. Natomiast, moi drodzy, zdecydowanie przy tych kartach można śmiało powiedzieć, że są to, Wy jesteście w tej relacji z tym człowiekiem, w relacji przeznaczeniowej, tak? Koło fortuny i gwiazda doskonale mi o tym mówią, czyli tak naprawdę nie ma już bardziej jasnego przekazu o przeznaczeniu, jak te trzy karty ostatnie. Szóstka wody, karta przeznaczeniowa poprzednich wcieleń. Koło fortuny, karta losu i gwiazda, karta odgórna i karta mówiąca o tym, że relacja nie pojawiła się bez przyczyny. Więc moi drodzy, no tak to się prezentuje i powiem szczerze, że tak jak mówię, niektórzy z Was już są na tym etapie, albo już wychodzą z tego etapu, który omówiliśmy, a jeszcze inni tak naprawdę są teraz na poziomie tego, że są samotni, ta samotność im doskwiera, nie lubią tego stanu, chcieliby kogoś poznać i to jest wszystko przed Wami, moi drodzy. No też pamiętajcie, że nie ze wszystkimi ten rozkład będzie rezonował, bo nie ma możliwości, to jest jednak czytanie ogólne. Jeżeli interesuje Cię Twoja indywidualna, osobista sytuacja, to tylko i wyłącznie czytanie z Twojej daty urodzenia i wtedy jesteś pewien, że to jest o Tobie. Natomiast tutaj jak gdyby mogą być części, które z Tobą rezonują, procentowo jakaś część może rezonować i możesz być na różnych tutaj poziomach tego, co się tutaj zadziewa w tym rozkładzie. Więc moi drodzy, taki rozkład na potrzebę chwili, na potrzebę bieżącą, który Tak zazwyczaj właśnie takie raz na jakiś czas rozkłady robię i to, co po prostu złapię, to przekazuję, czyli te energie w dniu dzisiejszym w taki sposób właśnie były mi przekazane. Dobrze, moi drodzy, to by było na tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Oczywiście jeszcze miłego wieczoru dzisiaj życzę, bo jeszcze godzina taka, powiedziałabym, młoda, tak? Młoda, jeszcze można coś zrobić, więc życzę Wam jeszcze udanego tego wieczoru w dniu dzisiejszym. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Oliana.